Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiaj chciałem Wam na wstępie wytłumaczyć, dlaczego u mnie w akwarium tak ciemno. A więc nadszedł zmierzch. Tak, nadszedł zmierzch i moje ryby powoli szykują się do spania. Część białych LEDów jest już wygaszona, niedługo pewnie zgasną pozostałe białe LEDy. I na końcu kolory. Jak na razie bardzo podobają mi się neony w tym świetle. Myślę, że dla roślin no niestety nie jest to wystarczająca ilość światła. W każdym razie neony w tym świetle są niesamowicie wybarwione i fajnie to wygląda naprawdę. No ale nie o tym Wam chciałem powiedzieć. Ani nie o tym, że dzisiaj znowu byłem w akwarystycznym i próbowałem u siebie kupić ryby znowu do swojej 45. Przynajmniej je zamówić i jak na razie to jakbym gadał ze ścianą. Planuję tam właśnie mikrorozbory, galaksje, ewentualnie jeszcze myślałem o kiryskach, pigmejkach, także małe ryby, nieduża obsada, ale jak to będzie wyglądało? No, na razie ciężko to widzę. Mam co prawda już 6 rozbór galaksy w tym zbiorniku i będę powoli myślał o tym, żeby je rozmnażać. Możliwe, że użyję również do tego właśnie tej swojej 45, może mi się tam je uda rozmnożyć, jak trochę bardziej zarośnie. No zobaczymy, no. Bardzo by mi zależało właśnie jeszcze na tych kiryskach, pigmejkach, ale na razie pan z mojego akwarystycznego stwierdził, że bardziej mu się opłaca kupować mieczyki, molinezje, neonki czy złote rybki, bo tego idzie bardzo dużo. No dobra, to nie o tym miało być. No, o tym wam też nie powiem, że jak zwykle będąc w akwarystycznym natknąłem się całkiem przypadkiem na cztery piękne roślinki. No i one oczywiście wylądowały w moich akwariach, chociaż już naprawdę praktycznie nie mam gdzie ich sadzić, to po prostu prosiły mnie, żebym je wziął.
No i musiałem im ulec. No i tak to ze mną jest i z tymi roślinami. Chciałem Wam dzisiaj w każdym razie powiedzieć trochę o Carbo, ponieważ Macias mnie do tego ostatnio natknął i nasze wieczorne rozmowy. Pozdrawiam, Macias. Rozmawialiśmy ostatnio trochę właśnie o Carbo, o aldehydzie glutarowym. Carbo, węgiel w płynie, czy źle nazywany, bardzo źle nazywany CO2 w płynie. To jest po prostu zwykły związek chemiczny, aldehyd glutarowy, który jest powszechnie stosowany w medycynie jako środek do odkażania, dezynfekcji, czyszczenia narzędzi, powierzchni tam użytkowych, chirurgicznych i tak dalej. Z tym, że w medycynie najczęściej stosuje się środki pod różnymi nazwami właśnie zawierające ten środek. Na przykład są to Steranios albo Cidex, które właściwie zawierają sam czysty aldehyd glutarowy w stężeniu około 2%. Do tego dodaje się aktywator, bodajże jest to raczej na pewno jest to soda kaustyczna, wtedy się to miesza i jest to fantastycznym faktycznie środkiem odkażającym. No ale jeśli ktoś chciałby używać samego aldehydu glutarowego, który kosztuje za 5 litrów baniaczka około 70-80 zł się płaci, no to przy cenach rynkowych za Carbo to po prostu nie ma przelicznika. Sam tego oczywiście nie stosowałem, znaczy oczywiście dlatego, że na razie do tego nie mam dostępu, ale myślę, że na wiosnę będę to testował. Na razie czytałem po prostu opinie na forach ludzi, którzy to testowali i po prostu mówili, że to jest ten sam środek, który jest używany w preparatach o nazwie Carbo. Tak, te wszystkie preparaty na rynku, od firmowych poprzez jakieś tam bezmarkowe, najtańsze na rynku. Czy kupujecie je za 9 zł, czy kupujecie za 60 zł, to jest jedno i to samo. Ten sam środek, tylko co najwyżej o troszeczkę innym stężeniu, bo najczęściej w akwarystyce się stosuje od stężenia 2% do 3,5%. Najczęściej stosuje się 2,5% stężenie tego aldehydu glutarowego. Ja ostatnio się również zainteresowałem zakupem właśnie w jakiejś tam hurtowni medycznej, ewentualnie firmie, która produkuje odczynniki chemiczne, aldehydem glutarowym w stężeniu 25%, który najczęściej się właśnie produkuje i później ewentualnie dodaje albo rozcieńcza i nie musiałbym tutaj do domu przywozić właśnie baniaka 5-litrowego czy większego, ponieważ tutaj już obiecałem też znajomym, że im to załatwię, a zamówiłbym na przykład, nie wiem, 200 ml czy litr takiego cuda i po prostu tutaj z tych 25% bym to rozcieńczył do 2 czy tam do 6% i wtedy coś takiego używał u siebie, tak, bo planuję u siebie to używać. W tym 200-litrowym akwarium używam tego od czasu do czasu, a teraz po prostu chciałem to kupić z myślą właśnie o tym moim maluchu 45-litrowym, ponieważ no zobaczymy, jak tam będzie. Wszyscy mnie straszą glonami. Zobaczymy, czy będą, czy nie będą. Mam nadzieję, że ich nie będzie, ale wiadomo, matka, nadzieja matką głupich, ale wszystkie matki trzeba kochać. W każdym razie powiem Wam jeszcze, że gdzieś tam na jednym forum trafiłem na aldehyd glutarowy 1 litr. Ktoś sprzedaje za 45 zł i teraz muszę się ewentualnie z tym panem skontaktować i ewentualnie sobie to na wiosnę odbiorę albo może mi to prześlę. No, cena będzie i tak konkurencyjna do każdego możliwego karbo dostępnego na rynku u mnie. W każdym razie karbo, dzisiaj się dowiadywałem, kosztuje około 100 za 250 ml. I to jest bodajże firmy Easy Life, z tego co pamiętam. No i tak to wygląda. Jeśli macie jakieś swoje spostrzeżenia czy pytania, to piszcie śmiało. Powiem Wam od razu, że ja żadnej specjalnej firmy nie będę reklamował, a nim zapytacie mnie o to forum albo o imię i nazwisko tego pana i jak się z nim skontaktować, to powiem, że najpierw wolałbym się z nim skontaktować i to ustalić, czy mogę w ogóle podawać jego dane, a wy macie od tego wyszukiwarkę Google, więc nie jest to bynajmniej jakoś trudno znaleźć, naprawdę. Wpiszcie sobie chociażby aldehyd glutarowy w stężeniu 25% litr za 45 zł. Myślę, że powinno Wam wyjść to forum i tam spokojnie znajdziecie adres tego pana. I to tyle na dzisiaj, co chciałem Wam powiedzieć. Moje rybole zaraz idą spać.
No, to cześć.